Tak dziwnie chodzi ta BMK. <laughs> Zjebałem. <laughs> Ty, no ten się w ogóle nie wkręca, patrz. Tu nie idzie do... Tu jest taka linka stalowa, wiesz, takiej grubości, patrz, nie? Tu trzeba tak mieć łychę taką trzeba mieć. A tutaj? Widać? <laughs> Popsute, tu jest popsute.
Popsute!
Ale tu jak te słoje się zanim się rozbujają, nie, to... No popsute. Ale tu jest 6 cylindrów, nie? To jest 6. Załoga w komplecie. Tam jeszcze jeden. Ten najszybszy jest z przodu, nie? Ten najszybszy jest z przodu. W stodołce jeszcze Afryka dzika.
Afryka dzika.
Afryka dzika. Jedziemy. Dzisiaj Passo Palade, Mendola, Bolzano. O, a tu taki wodopój. Ruszyliśmy drugi dzień dzisiaj. Wczoraj pogoda była taka, no, było sucho, więc okej. Dzisiaj słońce od rana, w nocy padało. Ale co chcę powiedzieć, co mi tak teraz naszło na myśl. Zobaczcie, tak wygląda droga, która jest taką zwykłą lokalną drogą w Dolomitach. Natomiast tam na dole po prawej stronie, przez ten, no widać, przez tą cieśninę, czy jakby to nazwać odpowiednio, no biegnie autostrada. I gdyby się ktoś zastanawiał, czy warto szukać tych bocznych dróg, wyjeżdżając na dłuższy wyjazd oczywiście niż my, no bo my na 4 dni, no to my sobie możemy pozwolić na wszystko, krążąc w okolicach noclegu. Natomiast wybierając alternatywne drogi, no zobaczcie, tam autostrada, no zasuwa się tam autostradą, no dużo się nadrobi, naprawdę dużo. Ale czy warto, kurde, marnować te piękne widoki i te trasy dla zyskania czasu? Może lepiej sobie zaplanować krótszą trasę, ten wyjazd tak sobie ustawić, żeby no nie pieprzać, kurde, 1000 kilometrów dziennie i w zasadzie tylko jechać i się stresować, czy się zdąży na nocleg i tak dalej. Oczywiście wiadomo, no, wszystko ma swój urok. Ale może to wynik, że ja to już jestem taki wygodny, że mi się tam nie chce napierdzielać 600-700 kilometrów dziennie. <clears throat> Potem w nocy padasz na pysk i znowu następnego dnia ponownie to samo. Pewnie też dlatego, że jeżdżę takim motocyklem, który nie pozwala na dłuższe dystanse. Ale chodzi o to, zobaczcie, tam jest autostrada, ruch jeden za drugim, a tutaj, kurde, high life, wszyscy uśmiechnięci, elegancko. No tam są ograniczenia w miasteczkach, trzeba pilnować, bo stoją karabinierzy. Natomiast poza tymi winklami to tam hulaj dusza, wiatru nie ma. Piekła nie ma, co ja gadam. Więc naprawdę jest ultra przyjemnie i ten asfalt jest tak cholernie przyczepny, że to dopiero można zrozumieć, przyjeżdżając tutaj i porównując ten asfalt z asfaltem w Polsce. To są dwie różne nawierzchnie. Tutaj nie ma absolutnie żadnego ryzyka uślizgu, no uślizg zawsze się może pojawić, ale nie w takich sytuacjach, kiedy tam jedziesz płynnie i nie robisz żadnego błędu. Opona tutaj, trzeba naprawdę się postarać, żeby się jakiś uślizg pojawił. No to tyle na razie. Później się będę łączył, jak mi coś do głowy przyjdzie. Pustej. Jak wygląda pozdrawianie tutaj we Włoszech? Zobaczcie, że w zasadzie ja bym mógł tu sztuczną rękę wystawić. I w zasadzie tutaj wszyscy pozdrawiają. Oczywiście proporcjonalnie, gdybym miał to porównać do Polski, to chętniej tutaj odmachują jak w Polsce. Bo jednak w Polsce dużo mniej motocykli jeździ i tak średnio co drugi, trzeci to tam w ogóle ręki nie podniesie, chociaż nie jest w jakiejś stresującej sytuacji. A tutaj to wręcz jest aż czasami irytujące, no bo cały czas machasz <laughs> tą ręką, nie? Bo tych motocykli jest tutaj no mnóstwo, w zasadzie cały czas mijam motocykle i zdarza się, że tam ktoś nie machnie, no to jak ja macham, a on nie macha, no to mój środkowy palec nagle wyskakuje z rękawiczki, to tak standardowo jak w Polsce. Ale nie mam pretensji, bo wiem, że tutaj to można szału dostać z tym machaniem. <clears throat> Także to tak wygląda. W Austrii jest już trochę inaczej, mimo że to jest Tyrol, więc tutaj taka trochę Austria, ale tu dużo turystów, więc no sytuacja wygląda właśnie w ten sposób, że wszyscy machają. Natomiast no, Austria, Niemcy też machają, ale już tak jakby trochę mniej chętnie. W każdym razie, jeżeli chodzi o pozdrowienia, to tutaj wszyscy machają jak porąbani. I ja już mam taką technikę, tu podpatrzyłem, że macham w taki sposób, że podnoszę palce <laughs> nad kierownicy, bo mi się po prostu kuźwa musiał z jedną ręką cały czas. No teraz zobaczymy, na sportach jadą i teraz patrzcie to. Machnął, machnął.
Także jedziemy dalej. Na razie jest ultra gorąco, 30 stopni się zrobiło. Prognozy były, zapowiedzi były słabe, a jednak się okazało, że to są cały czas Alpy, więc może się wszystko zdarzyć, z drugiej strony może padać, tu może być pięknie, więc tak to tutaj jest. Trzeba być przygotowanym na każde warunki, jak się tutaj jedzie. Jeszcze uzupełnię, bo pewnie większość z was wie, ale może ktoś akurat z oglądających nie wie, że pozdrawia się też wyprzedzanego motocyklistę lewą nogą, prawą nogą, przepraszam, prawą nogą, czyli wystawia się nogę zamiast ręki, no bo jak podnosisz lewą rękę, a wyprzedzasz kogoś, no to tej ręki nie widać, więc to jest taki też międzynarodowy sygnał, pozdrowienie, podziękowanie. Ja też, jak ktoś mi zjeżdża, ewidentnie tam czy kierunkowskazem prawym mrugnie w aucie, widząc, że za nim jadę, to też pozdrawiam go często nogą, bo domniemam, że to jest motocyklista, który mi zjeżdża, po prostu jedzie autem. I też wystawiam nogę z pozdrowieniem, rzadko włączam awaryjne, no z myślą, że on wie, o co chodzi, także to tak w uzupełnieniu tych pozdrowień. Nie wiem, czy to na kamerze widać, ale kurde, jest taki widok stąd. Kamera spłaszcza bardzo, więc myślę, że to nic ciekawego nie będzie na kamerze. A tu jest taka droga, jedziemy do Bolzano i tu jest taki odcineczek, gdzie się bardzo ostro wspinamy, no widać w jakim stanie, ale właśnie dla tych paru widoków tutaj to specjalnie tu wjeżdżam, bo naprawdę jak się to na żywo tu widzi, to kurde miażdży. Jeszcze tam jakieś kościółki i tak dalej po drodze. I to ta droga taka syfiata się zaraz skończy i dojedziemy do takiej, o, z normalnym asfaltem, porządnej drogi. Ale tutaj warto też takim skrócikiem się przejechać. Pomalutku, więc nic nie powinno się tu wydarzyć. I za 300 metrów będziemy ostro w lewo skręcali, więc... No, a tutaj takie dróżki, prawda? Nieskatalogowane, a jak jest zarąbiste. Nieskatalogowane to mam na myśli, że to nie są żadne drogi tam polecane w katalogach i atlasach dla motocyklistów.
Piękna droga w stronę Bolzano. To jest naprawdę cudowna droga z pięknymi widokami. Ona, tak jak widzieliście, zaczynała się taką nieciekawą drogą, dziurawą, wąską, a potem się przekształca w coś takiego, więc czasami można się pomylić, bo myślisz, że będzie kaszana, a tu się okazuje, że jest coś takiego. A i też w drugą stronę, nie? No bo pojedziesz taką, a na końcu dziura na dziurze i wąsko, że samochody się nie mogą minąć. Policja lokale. Tutaj motocykliści się bardzo lojalnie ostrzegają, więc dostałem rączką sygnał, żeby zwolnić, więc albo to była ten radiowóz, który tutaj kasował lub stał, albo jeszcze coś będzie przed nami. No to jednak duże miasto, więc... Ale droga jest po prostu, kurde, poezja. I to mieszkasz w takim mieście i wychodzisz z domu i masz coś takiego, no kurde. Zjechaliśmy do Bolzano i pojedziemy sobie przez miasto. Może nie jakoś przez ścisłe centrum, ale przez miasto. Zupełnie inaczej jak dotychczas jeździłem. No mam nadzieję, że jakichś ultrakorków tu nie będzie. Ale to może być tylko moja nadzieja. No tutaj to nie jestem w stanie stwierdzić, czy wszyscy za mną jadą, bo kurde, tu jest tyle motocykli, że w lusterku to widzę 30 motocykli. Tu z zaparkowaniem to myślę, że jest ostry gnój. Faktycznie wszędzie bym tu jeździł skuterem chyba. Kiblem z kufrem bym jeździł. Przejadą? Nie przejadą pewnie wszyscy. Może. Udało się.
Także ja wymuszam tą jazdą taką, żeby się czerwone zapaliło, żeby mi się grupa zjechała <laughs> z całości. Także to takie metody. Piękna jest ta Honda. No dobra, ja już chcę stąd wyjechać. Jeszcze kawałeczek, kurde, jeszcze kawałeczek, jeszcze rondo i ogień w tłoki. Wyjeżdżamy. Cieszę się, że nie jechałem tamtym wzdłuż autostrady, tymi tunelami, miejscami, które są naprawdę ohydne, śmierdzące, tylko sobie tu przez miasto przejechaliśmy, jest ok. Cały czas prosta droga w zasadzie. Nie ma się gdzie zgubić. Zaraz opuszczamy Bolzano.
Można potem przystanąć gdzieś.
Można! <laughs> Przystaniemy! <laughs> Wody się trzeba napić! A dzisiaj w ogóle będziemy w knajpie, która ma taką historię w naszych wyjazdach, podczas naszych wyjazdów, że zaczęliśmy wizytę w tej knajpie od wejścia do kibla. <laughs> Bo jeden z uczestników, po drodze jak tam jechaliśmy, jeden z uczestników miał no taką, można powiedzieć, awarię. I <laughs> wszedł do kibla, zostawił tam napalm, mówił, że kurde, żeby tam najchętniej, znaczy żeby ten nikt po nim nie wchodził, bo <laughs> mu będzie głupio. W knajpie go zmierzyli, że on tylko wszedł do kibla i nic nie kupił. Ale potem, pamiętając o tym, za którymś tam razem, mówię, kurde, wejdźmy. Fajna knajpa to była. Jedyna w okolicy. No, okazało się, że super żarcie, że obsługa mega, że pizza bardzo dobra, że te, no kurde, no po prostu. Także teraz to jest stały punkt. Jeżeli tam jedziemy na Passo Palade, to mam już dodane w nawigacji restauracja z miłą panią, tak to nazwałem. I no i tam dzisiaj będziemy, także z racji, że w hotelu mamy też obiad, kolację, to tak nie żywimy się jakoś po drodze, ale dzisiaj padło hasło, że chętnie by tutaj ci, co są pierwszy raz we Włoszech, pizzę zjedli, no więc no nie sposób było tu nie przyjechać na pizzę też, także będziemy jedli. Dobra, no i już tutaj jesteśmy na obrzeżach właśnie Bolzano, tutaj mamy koniec. I lecimy na winkle. Zaraz będzie przepięknie i cudownie. Jeszcze trochę przewietrzymy.